Witamy i zapraszamy. Dzisiejszy mecz będą dla Państwa komentowali Jacek Laskowski.
I Dariusz Szpakowski. Już nie mogę się doczekać dzisiejszych emocji.
Dzisiaj Ruch Chorzów gra przeciwko Wiśle Kraków. Popatrzmy, jak ustawił piłkarzy na boisku trener Ruchu Chorzów. Zagrają dzisiaj w ustawieniu 4-5-1 z jednym napastnikiem wspieranym przez bocznych pomocników operujących bliżej środka. Możemy się teraz przyjrzeć ustawieniu, w jakim zagra dzisiaj Wisła Kraków. Zagrają w ustawieniu 4-3-3, próbując stwarzać zagrożenie akcjami oskrzydlającymi i zejściami z boku w pole karne. Sędzia gwizdkiem rozpoczął spotkanie. Szansa dla Wisły. Uderzenie. Bramkarz spokojnie odprowadził piłkę wzrokiem. Ale znakomicie! Udanie bramkarz wyjaśnia tę sytuację. Oddaje piłkę koledze. Dobre przejęcie podania w środku pola. Oddaje strzał. Nawet nie musiał się ruszyć bramkarz. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. I teraz świetna interwencja bramkarza.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Piłka poza boiskiem, no i wznawiać będą od własnej bramki. Jest zawod. Dobra okazja. Piłka w siatce. Ta bramka musiała w końcu paść. Przy takiej przewadze i tylu strzałach było to tylko kwestią czasu.
Tak, mają przewagę w każdej dziedzinie. Ten mecz toczy się na ich warunkach. Perfekcyjnie kontrolują jego przebieg.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Prowadzenie Wisły Kraków. Efektowne, świetne podania i dokładne. Dobrze się pokazał. Zdecydował się na strzał, ależ niecodzienna sytuacja, piłka odbita od bramkarza, wpada do siatki. Spójrzmy na to z innego kąta. Wynik 2-0, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte.
Za moment rozpocznie grę bramkarz po tym, jak piłka opuściła boisko. Zobaczmy powtórkę tej bramki.
Strzał z obrębu pola karnego. Z całej siły uderzona piłka trafiła w środek bramki, gdzie akurat zabrakło bramkarza.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
The fourth official has indicated at least 2 minutes of added time.
Piłka poza boiskiem, rzut rożny. Nie ryzykował, nie łapał, tylko piąstkował. I będzie aut blisko pola karnego. 2-0 po pierwszych 45 minutach. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
No, bardzo ładnie się spisuje. Dał radę zdobyć bramkę i wspomóc zespół w wypracowaniu zaliczki przed drugą odsłoną tego meczu.
Zaczynamy drugą część meczu.
Ciekawe, czy Wisła utrzyma prowadzenie z pierwszej części spotkania.
No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Ma wsparcie partnerów. Dośrodkowanie w pole karne, ale do nikogo można powiedzieć. No, umiejętnie przejął teraz obrońca.
Jest dośrodkowanie. Sędzia gwizdże, mamy zagranie ręką.
Lee has scored for the substitution. Going on now is number 7.
Coraz mniej czasu do końca, przegrywają. Słuszna decyzja trenera, decyduje się na zmianę. Będzie rzut rożny. Zagrał piłkę głową. Szkoda, obok bramki.
Powinien był trafić z tego miejsca.
No i mamy stratę piłki. No strzela! Mimo że niecelnie, to brawa za tę decyzję. Ach, kapitalne podanie. Strzela! Świetnie, brawa dla bramkarza. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny. Dobrze uderzył głową. Ach, zmarnował taką sytuację, jest podłamany. Ależ piękna bramka. Takie gole to prawdziwa ozdoba każdego meczu.
Tak, piłka odbiła się od dołu poprzeczki i wpadła do siatki. Znakomity strzał.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
Substitution on the field. Going on now is number 14.
Grał naprawdę doskonale. Teraz trener daje mu odpocząć.
Owszem, dał nam dziś prawdziwy pokaz swoich umiejętności.
Nadal nikt nie może być spokojny. Jest 2-1. No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek. Wspaniałe. Będzie strzelał? Ach, nie ma gola. Jest zawodnik na czystej pozycji. Szansa! Gol! Pokonał bramkarza. No brawo, znakomicie wprowadził się do meczu. Cóż za wyczucie trenera, że wpuścił go na boisko. Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Nieraz widzieliśmy pogoń za wynikiem przy dwubramkowej różnicy. Zobaczymy, czy i tym razem jest 3-1. Ostatnie 6 minut meczu właśnie się rozpoczęło. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Mógł lepiej dośrodkować, a tak obrońca pierwszy dochodzi do piłki.
There will be at least 4 minutes of added time.
Może być groźnie. Udanie bramkarz wyjaśnia tę sytuację.
Uderzenie w stronę bramki. Świetnie interweniuje. Końcowy gwizdek i 3-1. Niecodziennie wygrywa drużyna, która rzadziej jest przy piłce.
Jak widać, nie chodzi tylko o posiadanie piłki, ale o to, żeby to przekuć na bramki. Samymi podaniami meczu się nie wygra.
Ma za sobą udany mecz. Chyba nic nie można mu zarzucić.
Bardzo dobrze dziś zagrał, strzelił piękną bramkę, która ułatwiła drużynie sięgnięcie po zwycięstwo w tym spotkaniu.